Cześć, witajcie, tu Nick osiem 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 i witam was serdecznie w następnym odcinku ze sezonu drugiego na kanale Nick osiem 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 samp. Długo nic nie nagrałem, powód był tego, że... Wina Tuska? E, dobra, nieważne. I tak rzucę, em, za chwilę jeszcze nagram film informacyjny, gdzie będę wszystko wyjaśniał, dlaczego nie było filmików, co będzie w tym nowym roku, a propos nowego roku. Życzę wam wszystkiego dobrego w nowym roku. Mam nadzieję, że dobrze przeszliście ten rok, te przejście od dwa tysiące trzynastego do dwa tysiące czternastego roku. I no, e, zaczynamy tutaj ten znowu ten poradnik, kontynuując. W tym poradniku, co ja wam chcę tutaj pokazać, tak? W tym poradniku, no nic wielkiego nie, nie chcę wam tutaj pokazać. Tak na początek nowego roku chciałem wam zademonstrować, jak napisać em, dwie komendy, iż napisaliście mi znowu dużo, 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 dużo nowych propozycji, tak? I propozycji też było takie coś, jedna z chyba dwóch tysięcy, teraz mam prawie, no około propozycji. <clears throat> um, chciałem wam pokazać, jak napisać komendę me. Me to jest na przykład, um, um, jakby to powiedzieć, komenda, która wywołuje nazwę gracza, gdzie można też napisać jakąś czynność na przykład, tak? Na przykład jak się pisze kreska me i potem jakaś wiadomość, to można na przykład takie coś napisać, że me um, wali konia na przykład, tak? Dobra. I w grze będzie pokazane nazwa gracza, potem spacja i potem ta wiadomość, która gracz pisał, czyli wali konia, czyli wychodzi na to, że Nick osiem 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 wali konia, tak? Wiesz, o co chodzi? Best przykład ever! Dobra. Ale napiszemy te dwa komendy, e, więc wchodzimy do naszych komend, czyli on player command text. I tutaj teraz sobie zrobimy komendę. I teraz tak, dla ludzi, którzy się wkurzają, dlaczego do cholery jasnej używam D C M D, tak? Używam D C M D z tego powodu, że nie potrzebuję nic innego. D C M D jest dobry, znaczy może i nie jest szybki, ale dla moich potrze- zapotrzebowań jest dobry, jeszcze mnie nie zawiódł, tak? Em, I można właśnie robić takie listy, tak? Właśnie. I właśnie mi się bardzo podoba. A na przykład Z C M D, Z C M D jest bardzo dobry, tak? Polecam każdemu Z C M D, dobry jest, ale nie będę go używał, iż mi nie jest potrzebny, tak? Z C M D właśnie nie, nie będzie potrzebny on player command text, tak? Nie trzeba to nic pisać, tylko po prostu co można napisać, że C M D, dwukropek, komenda i tak dalej, i tak dalej, tak? Podobne do D C M D, Tylko że Z C M D, ale nie będziemy teraz ko- korzystać z Z C M D, tylko będziemy teraz robić ten poradnik, znowu się tu rozgadam. Dobra. Ja sobie też zrobimy nasze, zrobimy nasze teraz komendy. Piszemy teraz D C M D. Kurde, długo już nie pisałem skrypty, kurczę, no. Przez te całe święta nic nie pisałem. Nic, żadne poradniki, nic. Ale to nic. Więc tak, zrobimy najpierw naszą komendę me, tak? Czyli piszemy D C M D i w nawiasach piszemy teraz tak, me, nasza komenda. Ona ma dwie znaki, przecinek i C M D text. Dobra? Teraz zrobimy naszą komendę D C M D, me, otwieramy nawias player I D, parametry weźmiemy, będziemy korzystać z parametrów. Troszeczkę return jeden, nasz szkielecik. Nie wyłączamy nasze parametry. Więc tak, zrobimy podobno co do e, komendy get, czyli zrobimy if, otwieramy nawias, gracz, player I D. Spra-, na-, najpierw zaba-, sprawdzamy, czy gracz jest zalogowany, tak? Czyli bo przecież nie chcemy, że gracz kiedy jest, e, w... kiedy się jeszcze nie zalogował, żeby mógł pisać, tak? Taki, żeby się nie bugowało, tak? Zalogowany. Sprawdzamy, czy jest zalogowany, czyli true. Ok. Teraz um, potrzebujemy e, zmienna, która będzie trzymać nasz e, tekst, który wpiszemy, tak? Czyli na przykład piszemy teraz tutaj tekst, new text, w wielkości na przykład trzysta, tak? trzysta to jest, no, dla mnie wystarczająco, nie za dużo, nie za mało dla normalnego tekstu. Um, teraz tak, s-, skorzystamy z naszego scanfa, tak? Czyli if sprawdzamy e, scanf z parametrami, params, przecinek, parametr będzie tylko jeden, czyli tekst, a tekst wiemy, że to jest s, czyli string, przecinek, e, tekst, zamykamy nawias i teraz tutaj wpiszemy na dole, co jest, jeżeli gracz nie wpisał, znaczy nie wpisał, znaczy zapomniał jakąś, albo nie wpisał jakąś, e, jakiś parametr, tak? Ok, więc sprawdzamy teraz tak, e, kiedy gracz nie wpisał parametr, to dajemy send client message, player I D, przecinek, kolor, dajmy na przykład white, jakiś tekst, czyli na przykład użyj, dwukropek, przecinek, e, znaczy nie przecinek, tylko spacja, e, slash, me, jakaś taka wiadomość, tak, żeby dać sobie swoją własną wiadomość, ja dam takie coś, tak? Czyli gracz musi wpisać me, spacja, wiadomość. Ok. Mm. Teraz damy tutaj else.
Czyli kiedy się zgadza, czyli gracz wpisał wszystko, więc teraz dajmy tak, e, dajmy teraz, e, pobieramy nazwę gracza, czyli musimy najpierw zrobić zmienne gname, gdzie będzie przechowywane nazwę gracza o wielkości max player name, potem new wiadomość o wielkości pięćset. Tutaj będzie przechowywana e, sformatowana wiadomość, tak? Czyli już gotowa wiadomość, którą chcemy wysłać, tak? No, okej. Okay. Um, get player name, czyli pobieramy nazwę gracza. Jakiego gracza? Naszego player name, e, player I D, czyli tego gracza, który używa tą komendę. Teraz dajmy, zapisujemy to teraz do gname, czyli teraz mówi nam, gdzie to chcemy zapisać. Do naszego gname, tak? Czyli teraz dajmy gname, przecinek, pobieramy wielkość, czyli tego gname, czyli size of gname. Zamykamy to. Ok, nasza komenda jest, nasza funkcja jest gotowa, pobieramy e, nazwę gracza tego gracza tutaj, tego player I D, zapisując to do gname, pobieramy wielkość, czyli tą wielkość max player name. Ok. Teraz będziemy formatować naszą wiadomość. W ogóle nagrywamy mój głos, nagrywa, ok. E, dajmy teraz format, formatujemy. Output, czyli wyjście, a wyjście to chcemy zapisać do naszego wiadomość, czyli tutaj to chcemy zapisać, tu. Pobieramy też jak zawsze wielkość, czyli size of, wiadomość. I teraz, nasz, i teraz to będzie nasz tekst, tak? Czyli na przykład sobie takie dwa gwiazdki i w środku dam na przykład procent S, czyli nazwa gracza, spacja procent S, tak? Robicie sobie swój własny e, format, jak to tam chcecie, tak? Czyli to będzie ogólnie ten tekst, który ma e, zostać wysłany, tak? Ok, czyli to będzie najpierw nazwa gracza i potem ten tekst, tak? Czyli e, jak już powiedziałem na początku, nasz mój epicki przykład, e, nick osiem osiem osiem, czyli nazwę gracza, a jako drugi parametr damy wiadomość, czyli wali konia, tak? No. Czyli teraz dajemy nasz gname, czyli najpierw chcemy ten pierwszy parametr, czyli jako pierwszy damy gname, jako drugi parametr dajemy też nasz e, tekst. Ok. I to zostanie właśnie teraz zapisane do naszego, e, do naszej zmiennej wiadomość tutaj, tak? Ok. I teraz będziemy korzystać z naszego send client message in range, bo chcemy to przecież wysłać w, y, em, w pobliżu, tak? Czyli w... No wie co chodzi, tak? Ze send client message in range, czyli nasza funkcja, którą zrobiliśmy w poprzednim odcinku. Czyli send client message in range, in range, otwieramy nawias, player I D, przecinek, tutaj damy teraz nasz message range, Przecinek. I kolor dajmy teraz na przykład, jakby dodać kolor temu me, och, tam różowy. Nie pink, tylko pink. E, I nasza wiadomość, tak? Czyli nasz string, czyli wiadomość, bo chcemy naszą wiadomość wysłać, tak? Ok. Jeszcze możemy zrobić print e, z naszą wiadomość, żeby po prostu wyświetlać to wszystko tutaj w konsoli, tak? Ok. E, taki po prostu, żeby się wpisało wszystko do konsoli, że na przykład, nie wiem, taki zabezpieczenie, że na przykład jakiś gracz obraża coś, to można zawsze tu widać, masz dowody, tak? Taki, no, taki malutki system adminów, można by tak powiedzieć, wiesz, o co chodzi. Okej. No to nasz me jest gotowy. Um, Okej, jeszcze możemy tu na dole dać pod, jeszcze możemy dać else tutaj na dole. Pod, e, czy jak nie jest zalogowany, tak? Czyli tutaj, gdy jest zalogowany, to ma się to stać. Jeżeli nie jest zalogowany, to else, czyli tutaj teraz co ma się stać. Czyli tam jest ten client message, player I D, color red. Nie e, możesz pisać, będąc niezalogow-, go, niezalogowany. Jezu. Okej. Teraz chciałem jeszcze taki malutki temat zacząć. Aha, a propos nasz me już jest gotowy, możecie sobie to sprawdzić. W tym czasie, kiedy już powinno działać chyba? Tak. Możecie sobie to już sprawdzić, ale jak nie, to możecie mnie posłuchać teraz. Dużo ludzi, e, właściwie no nie chciałem to teraz zacząć w poradniku, ale i tak to już teraz już powiem, bo chcę tu już e, powiedzieć. Dużo ludzi, którzy do mnie piszą, tak? Em, mają, mają, że mają problemy, tak? Że nie mają jakieś błędy, że, że to mają błędy, że mają errory, że robią jak ja. Em, potem się pytam, tak? Czy znają angielski? Tak? Mów-, mówią, że, że albo nie uczą się angielskiego, albo nie umieją przynajmniej podstaw, tak? Czyli nawet nie wiedzą, co to jest send, albo e, client, albo co to jest name, co to jest print, co to jest message, tak? To po, po cholerę się bierzecie za... Nie, nie mówię do każdego, tak? Nie mówię do każdego, tylko mówię do tych, którzy mają, piszą do mnie, że mają problemy, tak? Jeżeli ludzie, jeżeli nie umiecie angielski, przynajmniej podstaw, tak? To nie bierzcie się za programowanie. Nie ma polskiego języka programowania, nie ma takie coś. To wszystko jest po angielsku, jak sami widzicie. Get, player name, send client message. E, tutaj jeszcze mamy e, format, send client message in range, print, send client message. Ludzie, proszę was.
Jeżeli nie umiecie angielski, to najpierw się nauczcie przynajmniej podstaw. Nie wymagam od was nic wielkiego, przynajmniej tylko podstaw, tak? Podstawy angielskiego, żebyście wiedzieli przynajmniej, co to jest send albo client message, żebyście zrozumieli, co to oznacza, tak? Tylko to, nic więcej. Okej. Um, zrobimy teraz naszą drugą komendę, a to będzie e, komenda krzycz, tak? Czyli krzycz to na różnych, mam nadzieję, że na różnych serwerach roleplay to jest, ja nie gram na innych serwerach, um, iż nie chcę czerpać, jak już powiedziałem kiedyś, e, odpowiedziałem na wiadomość na Asku, że nie po prostu nie gram na innych serwerach, iż um, nie lubię po prostu widzieć, jak to wygląda i potem czerpać od nich pomysły albo inspiracje, tak? Ja chcę mieć oryginalność, tak? I wy też tak najlepiej róbcie. Już możecie sobie grać, róbcie co chcecie, mnie to tam obojętnie, wasz serwer. Okej, witam z powrotem. Um, i teraz damy nasz format tutaj. Tylko że zamiast e, movie dajemy tutaj krzyczy. Okej. Send message in range, tutaj damy teraz tak, message range, damy tutaj plus i na przykład tutaj, gdyż krzycz działa na tym sposobie, że um, że, dale, że daleko słychać, tak? Czyli damy tutaj message range plus um, nie wiem, trzydzieści czy tam pięćdziesiąt. Bawcie się tym. Ja dam pięćdziesiąt, powinno być ok. Ok. Krzyczy, bla, bla, tylko że zamiast color pink dajmy kolor na przykład white. Ok. Powinno być ok. No i działa. Dobra. Teraz wejdziemy na serwer, zobaczymy, czy to działa wszystko. Um, ok, wejdziemy na serwer. Ok. Jak już powiedziałem, dlaczego filmów nie, nie było i tak dalej, to powiem wszystko w filmu informacyjnym. Ok, Fraps. Ok. Um, dwa, trzy, cztery, pięć, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Wiem, tu jest nadal ten bug z tą kamerą, tak? Z tą kamerą i coś tam jeszcze był taki jeden bug. To wszystko naprawimy. E, po prostu nie było... Po prostu no, wszystko wyjaśnię znowu w tym e, filmu informacyjnym. Dobra. E, więc tak, dajemy teraz me. Zobaczmy, czy mi działa. Me, ok, me. Ok, czyli dam teraz me. I teraz jakaś wiadomość, tak? Czyli na przykład wali konia. I widać Nick osiem osiem osiem, czekajcie, wyłączę E N B. Nick osiem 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 wali konia, tak? A na przykład e, mi e, Daje nazwa gracza, e, albo nie wiem, na przykład mi um, wali, wali graczowi nazwa gracza um, konia. Tak? I widać tutaj nick osiem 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 wali graczowi, to nazwa gracza i konia, tak? Wiesz, o co chodzi? Moje przykłady są the best, kurde. <laughs> Dobra, teraz na przykład krzycz. Krzycz i wiadomość, tak? Czyli um, halo. Krzyczy, oj. Aha. Aha, jest jakiś błąd. Chyba już wiem dlaczego. Um, krzycz. Ach. Tak. Jeszcze może player name dać. Player, player I D znaczy. Tak, czyli dziwnie player I D, gdy już tutaj mamy jeszcze ten format. Czyli nazwę gracza, potem procent i, czyli player I D, potem tekst. Ok. Zobaczymy. Jak tutaj widać, tutaj się też e, wszystko pokazuje, wszystko zostanie sprintowane do konsoli. Po czym to wszystko też zostaje zapisywane do logu serwera, tak? Tutaj gdzieś powinno to być na dole. O, widzicie, tutaj to jest takie coś. Jeżeli na przykład jakiś gracz pisze, że ten i ten gracz e, obraził, czy coś tam robił, tak? Można jako admin e, serwera, czyli jako root sobie można tutaj wejść i popatrzeć, aha, tak, ten gracz ma rację, że on em, on napisał to i to, tak? Wiecie, o co to chodzi. Okej. Zobaczmy to jeszcze raz. Fraps. Okej. Krzycz i halo. I jak widać, nick osiem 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 I D zero. Co się zgadza, krzyczy halo. No. Więc mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli um, chcecie mieć jakiś więcej komend, oczywiście wpiszcie wszystko nie w komentarzach, lecz e, do mojej listy propozycji, co macie oczywiście wszystko w opisie. Tak? Więc um, no, bawcie się z tym dobrze. Mam nadzieję, że ten poradnik um, nie był za krótko, nie był za krótki. Um, ale chciałem po prostu już te komendy napisać, iż dużo osoby chcieli właśnie komendy krzycz, um, mi i tak dalej. Jak widać, było to bardzo łatwo. Więc jak wam się podoba, dajcie łapkę w górę, jeżeli nie, no to łapkę w dół, ale jak już, jak dajecie łapki w dół, to byłoby naprawdę miło, że jakbyście napisali krytykę konstruktywną. Jeżeli nie wiecie, co to jest krytyka konstruktywna, powiem wam, że to jest Ten, że konstruktywna krytyka jest tą, która pomaga osobie, tak? Czyli na przykład, o Jezus, no, przykład, moje epickie przykłady. Ja, um, twoje, twoje filmy są okej, ale e, masz małego kutasa. Okej, nie, to, to, to był głupi przykład. Um, ja, um, fajny film, ale za głośno się słychać. Coś takiego, tak? Jeżeli to przeczytam, mówię, okej, ten użytkownik y, napisał dobrą, e, dobrą krytykę i no, i nie zablokuję was. <laughs> I no. Ja się z wami żegnam, znowu się rozgadam, ja się z wami żegnam do następnego odcinka. Jak skryptować samp, ja się z wami żegnam. Cześć!